Zbieram sobie właśnie kwiatki dla mojej dziewczyny, takie piękne, czerwone, a ona będzie się naprawdę cieszyła, ale jeszcze sobie... Zaraz, zaraz, co to za szczurek jest? E, jaki długi, jak mu antenka wystaje. <laughs> Ale słodziak, patrzcie jaki szczurek, kogo ja tu znalazłem. Jestem właśnie na spacerze w lesie, no i szukam kwiatków dla mojej dziewczyny. Patty, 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 chodź tu szybko zobaczyć, nie uwierzysz.
Co tam?
Patty, biegnij, biegnij, mam kwiatki dla ciebie, ale znalazłem szczura.
O!
Patrz jaki szczurek.
Dziękuję.
<laughs> Jaki słodziak, widzisz?
Co to jest za szczur, jaki duży? Nigdy takiego nie widziałam.
No właśnie, ej, ten szczurek jest, jest jakiś duży. Ej, szczury powinny być małe. Zaraz, zaraz, co on robi? Ej, co on robi? Co on...
Ej, czemu on podchodzi do nas? Ej, idź sobie, szczurze!
Ej, ej, szczurku, szczurku, ej, szczurku, nie dotykaj mnie, bo ty masz jakieś tutaj jeszcze jakieś dziwne, może, może mieć, wiecie, coś zakaźnego czy coś. Nie, nie, szczurku, nie podchodź do mnie. Nie podchodź, patrz, patrz, jak się czai w ogóle. Ale słodki, jakie ma fajne oczka.
On nie jest słodki, Smajsu. Szczur zawsze ucieka, on do nas podchodzi. Co jest?
Ej, zaraz, zaraz, ej, co on, co jest grane? Czemu ten... Czemu ten szczur w ogóle stanął na dwa łapy? Ej, szczury tak nie chodzą, przecież chodź, szczury nie chodzą na dwa. Ej, zaraz, zaraz, nie podchodź do mnie, szczuru. Ej, proszę, nie rób mi nic. Szczurku, ej, zaraz, zaraz, on tańczy? Yy, co ten szczur robi? Ej, zaraz, zaraz, czemu on tańczy i muzyka leci jakaś?
Co on wyrabia? On jest jakiś dziwny.
A, szczurze, tylko nie gryź mnie, nie, nie, nie rób mi nic, nie rób, a ugryzł mnie! Szczurze, uciekaj w nogi, Patty, uciekaj w nogi i ten szczur tańczy i jeszcze mnie ugryzł.
Smajso, uważaj!
Ała, dostałem, ugryzł mnie w rękę. Szybko, szybko, musimy zrobić tajną bazę. Ej, zbudujmy przeciwko niemu tajną bazę, to jest jakiś szczur. Ej, czy to nie jest rat dance? Zaraz, zaraz, to chyba ten jest szczur tańczący.
Ty masz rację, bo on tak tańczy.
Co on robi? Tą, tu, ru, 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 ru. To jest taki taniec właśnie, ale ja, ja nie umiem tego tańczyć.
I ja.
Patty, umiesz to tańczyć? Bo to się jakoś tak tańczy, że tą...
No nie, w życiu nie, tylko on to potrafi tańczyć.
Ej, kto umie tańczyć ten taniec? O nie, tylko chyba ten szczur potrafi, ja tego nie umiem. Ups, to co? Ej, co jeśli nie umiem? To może mnie zagryźć! O nie, dobra, pospieszmy się, Patty. Może zróbmy tajną bazę.
Dobra, ja zrobię tajną bazę.
Ej, tutaj mamy właśnie puste pole. Może zróbmy tajną bazę po prostu w tym momencie. I jak zrobimy tajną bazę, to on nas nie powinien zagryźć. E, poszukajmy jakichś rzeczy, na przykład deski.
Dobra, ja już jestem gotowa, mogę robić.
O tak, już masz deski, dobra, super. Zrobimy taką tajną bazę tutaj, a ja mam pomysł.
Taką mini, mini dla nas.
On tam jest w lesie, patrzcie, on tam patrzy się i dalej tańczy. Ej, serio, on patrzy jak tańczy. <laughs> Ja, jaki to jest w ogóle taniec słodki. Słodki, ale groźny, bo mnie ugryzł. Teraz zróbmy taką mini bazę, a ja zrobię pułapkę. Patty, ty zrób właśnie taką bazę, a ja tutaj przyszykuję, mam taką sztuczną trawę i z tyłu, za bazą, żeby on nie widział, o tutaj wykopię taką dziurę i zrobię na niego pułapkę, żeby on na nią wpadł.
Dobra.
I to będzie świetny pomysł.
A jaka jest najlepsza pułapka na szczura?
Zapiemy go, zapiemy go, to będzie, czekaj, to pułapka najlepsza na szczura to jest ze serem. Z serem, musi być ser.
Tak, dokładnie, też tak myślę.
Okej, tu będzie pułapka, taką wyznaczę, teraz zrobię tutaj dziurę głęboką, żeby on po prostu do tej dziury wpadł, o, z tej strony i tutaj będzie idealna pułapka, abym go złapał. I dam jeszcze takie spajki, żeby go troszeczkę pobolało, za to, że mnie ugryzł. Dam mu spajki, o, tutaj do po bokach i tylko na środku nie będzie, no. Spajki po to, żeby specjalnie tak miał. I tutaj jeszcze dam sztuczną trawę, zobaczcie, taka sztuczna trawa i jak się na nią wejdzie, to się w nią wpada.
<laughs> I złapię w ten sposób szczurka.
To jest genialne, tak zrobimy.
A Patty jaką bazę wybudowała? Wow, ale duża. Super Patty, Patty naprawdę buduje bardzo szybko. Dobra, dam tutaj.
Coraz lepiej mi idzie, już coraz lepiej umiem.
Okej, super, dałem taki, patrzcie, tutaj się odróżnia taka trawa, widzicie? Takie kółeczko, kwadracik jest jakby. I teraz poszukamy ser, wpisujemy cheese, bo tak ser się nazywa. I tutaj dajemy, patrz, serek, o, że serek sobie tu stoi, patrzcie, taki fajny serek na środku. Jak on tu wejdzie po serek, bum, wpadnie na dół i będzie mój, złapałem go, <laughs> haha, to będzie właśnie fajne. O, jaki fajny serek, on zaraz poczuje, tu przybiegnie, ale zróbmy jeszcze tutaj wokół bazy postawię właśnie spajki, żeby on do naszej bazy mini nie wszedł.
Aż nawet ja czuję, jak on ładnie pachnie, on jest bardzo intensywny.
Tu będziemy mieć drzwi, o, elegancko sobie zrobimy, a ja postawię takie spajki, żeby nas uchroniły. To będzie taka fajna tajna baza. Dobra, z tej strony zobaczycie, dlaczego tajna.
Dobra.
Jeszcze zrobimy coś takiego, że możemy e, ukryć się. Ja ci zaraz zrobię tajny pokój normalnie. O, jest elegancko.
O, super.
Teraz damy takie drzwi i wpiszę tutaj door, bo to po angielsku. SmileSlow bawi i uczy. I teraz damy takie drzwi mega mocne, żelazne, żeby on tutaj nie mógł wejść. Patrzcie, to się zakręca. Oh yeah. I tutaj zrobimy okna, żebyśmy widzieli, co on robi. Dobra, tutaj damy okna.
Dobra, możemy też wejść na górę zobaczyć, on chyba tutaj nie doskoczy w razie co.
Okej, ja dam, o, dobrze, to ja dam takie okno niebieskie, bo może, ej, czego jeszcze szczur nie lubi? Hmm, właśnie, z czego szczur nie lubi? Masz jakiś pomysł, czego może by nie lubiał? Hmm, weźmy, pomyślmy.
Hmm, nie wiem, on raczej nie lubi czystej wody, wiesz co on lubi?
Zmienię jeszcze podłogę.
On ru- lubi tylko brudną wodę, takie ścieki.
A, właśnie, właśnie, szczur nie lubi wody. To ja zrobię wodę dookoła, a ty to zrób. Okej, tutaj dam dookoła, wodę wyleję. Tak, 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 żeby po prostu była woda. Szczury nie lubią wody. To jest genialny pomysł.
Bo one lubią tylko brzydką wodę śmierdzącą.
I ja wezmę tutaj, wpiszę, tak, wodę wpiszę, a wy możecie kliknąć łapeczkę w górę, widzowie, teraz. Kliknijcie łapeczkę i ścigamy się. Czy ta woda się zapełni, czy ty klikniesz łapeczkę, zdążysz? Dawajcie, trzy, dwa, jeden, łapeczka w górę teraz! I let's go, kto kliknął? Ja sobie sprawdzę. Dobra, dam dużo wody, żeby on miał ciężko, żeby to przejść, nie? To będzie tajna baza przed tym właśnie szczurem, który tam stoi i tańczy. O, o, zbliża się, podchodzi, podchodzi. O nie, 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 on zaraz będzie tutaj, Patty, on schodzi, on schodzi, musimy się pospieszyć.
Ej, tylko uważaj, ej, wiesz, jeszcze mam genialny pomysł, że możesz dać ścieki, taką brudną wodę tam przy tej pułapce, on tam będzie chciał pójść i się wykąpać tam.
Tak, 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 zaraz dam, to jest... To jest dobry pomysł. Dobra, Patty mówi, że mam dać takie ścieki. Okej, to ja mam coś takiego, patrzcie. On będzie chciał się wykąpać i damy coś takiego, że tu będzie serek, a tu będzie właśnie takie coś do kąpania, zobaczcie. I on może...
O, to będzie super pomysł.
Oj, za bardzo się rozlało. Ups, y, to może, czekaj, posprzątam. Oj, zaraz, zaraz kręci mi. O nie, wszedłem w to! O, o, wow, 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 wow.
Uważaj, Smajslo, to jest niebezpieczne i śmierdzące.
Ej, to był zły pomysł! Zły pomysł! Patty, po co mi kazałaś? Nie, ja tego nie daję, ja tego nie biorę. Nie, niestety niechcąco to dotknąłem i teraz dos...
Chuj, nie podchodź, bo pewnie śmierdzisz.
Będzie mi się chciało żygać.
Chcesz prysznic?
To twój pomysł, no daj mi, muszę się wykąpać.
<laughs> No był dobry, tylko nie umiałeś go zrobić.
Daj mi prysznic, muszę się wykąpać z tych ścieków. Fuj, ja to dotknąłem.
No dobra, dam ci, no. Może być wanna?
Jeszcze te telewizor. Ej, jeszcze musimy tu mieć telewizor, żebym oglądał sobie, jak będzie ten szczur padał. To ja sam dam taki telewizorek, żebym oglądał. Czekaj, to przeszkadza. O, tutaj dam telewizorek.
Ej, tutaj była moja wanna.
O, tu dam telewizorek i tu będę... I co, jeszcze będę się kąpał? O, zapełnię sobie wodę.
<laughs> Tu masz wodę, możesz się kąpać.
<laughs> I pójdę jeszcze sobie kąpać, elo, dobra. I patrzcie jeszcze do...
Ej, możesz oglądać T V z wanny, ale genialne.
Ty, będę oglądał, kąpał się i szczurkiem. Dobra, uwaga, czy on podchodzi, szczurek? O, szczurek idzie, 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 tańczy. Podchodzi, tą, to, do, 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 do. On puszcza tą piosenkę, on tańczy do tej piosenki. Do, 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 do. Dobra, szybko, weźmy to, zakręćmy. Albo nie.
Ten szczur jest jakiś dziwny.
Yy, czekaj, bo ja zakręciłem, musimy wejść do środka. <laughs> Wchodzimy do środka, wchodzimy do środka.
Dajemy sobie jakieś bronie?
Dawaj, dawaj, tak, weź jakieś, weź jakieś, ja zamykam, dobra. Szczurek podchodzi, drzwi zamknięte, zobaczymy, co nam zrobi. Zanim zaraz podejdzie ten szczurek właśnie, bo on nadchodzi. On zaraz przy nas dosłownie będzie. A wy możecie szybko wejść, patrzcie, on już idzie. A wy wpadajcie po moje nowe rzeczy na moim sklepie. Zobaczcie, co ja mam. Słuchawki, budziki, głośniki, lampki. Te wszystkie rzeczy są na moim sklepie, zobaczcie. Link w opisie, smileslow kropka p l, wpadajcie i też lampka mocno świeci. Jest kilkukolorowa, możecie sobie zmienić kolor. Tak samo mam fajny głos. Oj, zaraz, zaraz, ten szczur jest bardzo blisko. No pamiętajcie, szybko pospieszcie się, link w opisie, smileslow kropka p l. Ej, ten szczurek idzie. To czekaj, on może wyczuł ser. A on idzie, idzie w prawo, wyczuł ser. Tak, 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 tak. Patrzcie, on tańczy i teraz będzie podchodził pod serek. O, wpadł w wodę. O, patrzcie, bo tutaj po prawej stronie Patty co wzięła. Jo, Patty co ma.
Ja tutaj uzupełniam nam skrzynię.
Dobra, ja mam z tyłu właśnie ten serek. Jak on do niego pójdzie, to on wpadnie i będziemy go mieć złapanego. Czekaj, czekaj, gdzie on jest?
Dobra.
Gdzie on jest? Czekaj, wezmę sobie, zrobię tutaj jeszcze okno, żebym widział dookoła.
Tak, musimy z każdej strony widzieć.
Dobra. Ty, nie widzę go. Nie widzę go, nie widzę go. Czekaj, muszę tutaj zrobić to okno. Gdzie on poszedł? Gdzie on poszedł? Nie widzę go. Gdzie jest ten, gdzie jest ten szczurek? O, o. Czekaj, tutaj też go nie ma. Czekaj, czekaj, gdzie on jest? O, może już poszedł po to. Tak jest, jest przy szelce!
Może wyjdź na dach zobaczyć do góry.
Tak, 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 patrz, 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 patrzy się w serek, on tańczy, jest, spadł! <laughs> Jest, spadł! <laughs> Dobra, wychodzimy, Patty złapany, szczurek jest złapany, złapany, wychodzimy go sprawdzić. Mamy szczurka.
Chodź, idziemy.
Normalnie podszedł do szerania i, i normalnie wpadł. Nasza tajna baza.
I to było bardzo proste.
Patrz, a łatwo i nie może wyskoczyć, ojeju.
Haha, ale z niego bambik.
Ha, jaki biedny szczurek, jaki biedny szczurek.
I co? Chciałeś nas ugryźć? Teraz masz.
Ha, ha, ale z ciebie bambik.
Uuu.
Eee... Co jest grane? Ej, jaki wielki szczur!
Jaki duży!
Ups, przepraszam.
Smajslow, ja idę na dach, chowam się!
Jaki wielki! Eee, przepraszam. <laughs> Ups. W nogi! A! Uciekam, ratuj się kto może! Szybko uciekamy, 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 zamykaj te drzwi! Zamykaj te drzwi! O nie, ten szczur się wkurzył.
Smajslow, chodź na dach, ja go z ognia potraktuję!
On stał się wielki! Weź go rozwal, Patty, rozwal go z tego! On stał się wielki, on nie jest miły.
O masz, wynocha! On pewnie nie lubi ognia!
Dobrze, z ognia, ale dostaje! Dostaje z ognia.
Haha, pali się!
Tak, tak, mocno go z ognia dawaj, Patty. Tak, dostaje. Ha, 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 ha. I co, szczurku?
Patrz, patrz!
Patrz, płonie, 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 szczurek płonie! Ucieka, ucieka, boi się. I co, i co?
O, boi się ognia, boi się! Nie zbliżaj się do mojej bazy!
Dostaje, dostaje. Ale on, zobacz, on cały czas tańczy. I co, szczurku, nic nam nie zrobisz? Ha, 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 nic nam nie zrobisz, szczurku. Yy, jesteśmy w tajnej bazie, a ty jesteś za mały.
Eee, zaraz, zaraz on się powiększył, jeszcze większy!
Jaki wielki!
O, o, ups, o nie. O nie, rób Patty mu nic, to nic nie da. On jest zbyt duży.
No właśnie, on jest taki duży, że to już nic nie daje.
On jest bardzo duży. O nie, on jest większy niż nasza baza. Zobaczcie, jaki on jest duży. Teraz może zjeść nam całą bazę po prostu. Ale wielki.
Przepraszam, proszę, nic nie rób.
Ej, chyba że czekaj, Patty, musimy chyba zatańczyć przed tym szczurkiem. Może spróbujmy zatańczyć jego taniec.
Dobra, to spróbujmy, może to zadziała.
Szczurku, mamy tańczyć? Szczurku! Chyba kiwał głową, że tak, kiwał głową, że tak. Okej, dobra, dobra. To spróbujmy zatańczyć jego taniec, może wtedy da nam spokój. No właśnie.
No ale ja nie wiem, czy ja umiem.
Dobra, spróbujmy. Czekaj, ja spróbuję pierwszy. Uwaga, uwaga. Yy, próbuję, to jest ten taniec? Nie, nie wiem, czy to jest ten taniec. Czekaj, dobrze tańczę? Nie, to chyba to nie ten taniec.
A tak? Przepraszam, tak jest dobrze?
Czekaj, czekaj, ja patrzę, ja tak skaczę, skaczę, próbuję, zobaczcie, ale to chyba nie jest to. Huu, podskoczyłem nawet. Czekaj, patrzę, o nie, on nie skacze, on robi jakoś inaczej tymi rękami. Teraz twoja kolej.
Może ja tak robię, czy nie?
Nie, nie, chyba to nie jest ten, to nie jest ten taniec.
To nie jest tak.
On tak nie robi nogami. Czekaj, Patty, postaraj się, postaraj się bardziej, dawaj, dasz radę.
No nie, ja nie umiem.
Jakiś inny, postaraj się, no.
No. No dobra, no postaram się, no.
Dobra, okej. Szczurku, zobacz na mnie, zobacz na mnie, zobacz na mnie, teraz ja!
A tak może?
A czekaj, teraz moja kolej, patrz, ręce do tyłu wziąłem, tak, tak? O, patrz, patrz jak fajnie ruszam, patrz, patrz, patrz to, widzisz, widzisz? <laughs> Ruszam, patrz, patrz jak ruszam, widzisz?
No widzę, widzę, całkiem dobrze ci to idzie.
Biodrami ruszam ładnie, widzisz, widzisz? <laughs> Jak ruszam i co? E, chyba źle. E, szczurku, dobrze czy nie? E, o nie, rozwala dom, o nie, to źle, on gryzie, gryzie. O, podchodzi do nas. To dobra, teraz twoja kolej, Patty, dasz radę, bo zaraz cię zje. Dobra, teraz ty.
Tak może?
Dobra, tańcz, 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 dobrze, dobrze.
Przepraszam, tak jest dobrze?
Wow, Patty, jak ty ruszasz, wow.
Bioderka, elegancko.
Ale bioderkami, zobaczcie jak Patty rusza bioderkami. Dawaj jeszcze raz, pokaż mu.
Woohoo!
Patrz, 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 patrz jak tańczy. Ulala, wow. Ale fajnie Patty tańczy, dobra. I jak szczurku, dobrze? Uwaga, uwaga, patrzymy. I kiwa chyba, że nie, chyba nie, chyba nie, chyba nie.
No to ja nie wiem, już ja nie umiem tańczyć.
O, o, zjada nam dom, zjada nam dom poważnie. O nie, on dalej nam zjada. O, o, on wchodzi, źle tańczysz, postaraj się, bo zaraz cię zje.
No ja nie umiem, no to może tak.
Zaraz cię zje poważnie, uważaj. Dobra, wiesz co, ja tu stanę z bokiem. Patty musi dać radę, dawaj, ostatni taniec, spróbuj.
No patrz, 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 tak tańczę. A!
Spróbuj, Patty, nie uważaj, Patty, spróbuj ostatni raz.
Padłam!
Szczurku, nie rób nic jej. Patty, masz ostatnią szansę, bo cię zaraz zje.
O nie, on się do mnie dokopuje!
On zaraz cię zje. Szybko, Patty, spróbuj teraz pokazać mu taniec, bo cię zdepta.
Tańczę, tańczę, ale on nie, on się, się wciska!
O nie, Patty! O, o, Patty ma problem, czekaj, wyskoczę. Uuu, chodź tu do mnie szybko, Patty. O nie, ała!
Gdzie ty jesteś? Nie mogę wyjść!
<laughs> Ups. O nie. O, zespiłem się już, biegnę, biegnę, Patty, sorry, bo padłem niechcąco. Już biegnę.
Pomóż mi, bo ja tu tańczę, żeby dał mi spokój!
O nie, o nie, Patty, uważaj, Patty tańczy, próbuje.
O nie! O nie, zbliża się do mnie SmileSlow!
O, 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 o. O nie, Patty!
Nie!
O, i padła, zdeptał ją. O, o, nie dobiegłem, o nie. Przepraszam, szczurku. O nie, szczurek idzie do mnie, szczurek idzie do mnie, to jest rat dance. Dobra, ja zatańczę, dam, dam radę, dam radę, patrz na to, patrz na to. Bum, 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 lewo, prawo, lewo, prawo, tak to się tańczy? Zobacz, szczurku, dobrze? Tańczę, tańczę razem z nim. Down, da, ra, ra, czekaj jeszcze raz. Down, da, ra, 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 da, da, ra, ra, ra. Tak to się robi, czy nie? No jak to się robi, widzowie? Ej, dobra, kto potrafi tańczyć? Napiszcie mi w komentarzu, potrzebuję nauki tańca, może ktoś mnie nauczy. No jak to się tańczy? No ja nie umiem.
Nie wychodzi mi! Ej, on zaraz mnie zje. Dobra, kto umie tańczyć, wpadać też na mój sklep po fajne rzeczy, smileslow kropka p l, ale ja nie dam rady, nie umiem, nie umiem, ej, on coś mi robi. No staram się, szczurku, no zobacz, może teraz mi wychodzi, może teraz dobrze, widzisz? Widzisz? Teraz tańczę tak fajnie. No, ee, ups. Rozwalił mnie.